Siemanko, tutaj fan rapu. Zapraszam na wywiad numer 7, a moim gościem dzisiaj jest reprezentant Wrocławia, SKIBOT. Siemanko, SKIBOT.
Siema.
Mam parę pytań do Ciebie, zaczniemy od tego. Wracasz po 11 latach z płytą Nielegalem, który wyszedł na CD i na winylu.
Tak.
Dziwne, że na winylu, ale pogadamy o tym później. Zaczniemy od początku, jak to się zaczęło, że właśnie rap i od ilu lat to robisz?
Dobra. No to jeżeli mamy w tej chwili 2019, to można powiedzieć, że no, początki sięgają gdzieś roku 2000, 2001. Ciężko mi jest tutaj tak dokładnie w tej chwili podać datę, ale tak mi się wydaje, że to gdzieś rok 2000, no coś między 2000 a 2001.
Byłeś mało lat.
No tak, to takie czasy szkoły średniej. Trochę przypadek, że zająłem się w ogóle muzyką, że zająłem się produkowaniem tej muzyki i zająłem się rapowaniem. Bo gdzieś tam tej muzyki słuchałem. To były takie czasy złote i najlepsze, jeżeli chodzi o to, co się wtedy pojawiało, więc mieszkając na dużym takim wrocławskim blokowisku, no siłą rzeczy po prostu ciężko było tej muzyki w danym momencie nie słuchać.
Tak, tak. Tak jest.
A gdzieś kiedyś przypadkiem trafiła w moje ręce taka gazeta, do której były dołączane programy komputerowe i tam była pełna wersja takiego programu, bardzo prostego programu do robienia muzyki. To się nazywało Magix Music Maker, to takie coś, od czego kiedyś dawno, dawno temu wszyscy zaczynali. No i tak jakoś strasznie mnie to zaintrygowało, że można sklejać bity i że tam jakieś sample można do tego z tym wszystkim łączyć i powstaje z tego muzyka. I dlatego przypadek, nie?
I chciałem jeszcze powiedzieć, że... Dobra, koniec z tym pytaniem.
Znaczy, bo tak jeszcze wracając do tego na chwilę, bo teraz się zaczynam zastanawiać, bo nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale jak o to zapytałeś, to się zacząłem zastanawiać, czy jeżeli bym trafił w ogóle, nie trafił na tą gazetę, to czy kiedykolwiek w ogóle bym się tak.
No właśnie, no. Kolej byś to zaczął właśnie robić właśnie.
Natomiast okazało się, że to tak wciągnęło mnie i stało się takim, no może nie sposobem na życie, bo to nie jest mój sposób.
Z tego nie żyjesz po prostu.
Tak, ja z tego nie żyję, to nie jest źródło mojego utrzymania, ale mimo tam wielu lat, gdzieś czasami pojawiających się przerw, to jednak z tyłu głowy cały czas mam tą muzykę i do niej muszę wracać po prostu.
No, no, no.
Czuję, że bardzo, bardzo, bardzo tego potrzebuję. No.
Aha, dobra. Teraz następne pytanie. Na koszulce masz 9M.
9M.
Co to jest?
To jest 9 metrów.
To jest chyba coś nowego.
Tak, no to jest coś, to jest taki pomysł, który mi kiełkował w głowie już no, gdzieś ostatnie powiedzmy półtora roku, 2 lata, a no, zrealizowałem ten pomysł w ostatnich miesiącach. 9 metrów to jest no, taka platforma, można powiedzieć, sklep internetowy, a nie tylko, to jest taka coś w rodzaju takiej mikrowydwórni, która ma zajmować się sprzedażą i promowaniem takich artystów niezależnych, którzy no, robią muzykę i nie zamierzają wiązać się z jakimś dużym wydawnictwem i chcą wydać ją na własnych warunkach tak naprawdę. I jeżeli robią taką muzykę, która mi odpowiada i którą chciałbym też mieć na tej platformie i chciałbym z takimi ludźmi współpracować, no to ich zapraszam do współpracy 9 metrów.
Tak.
No oprócz tego jeszcze mamy trochę ciuchów, koszulek, bluz.
To można takie koszulki też kupić.
Można, takie i inne.
I inne.
Tej dokładnie jeszcze nie, ona się dopiero za parę dni pojawi.
Aha.
Tak, to jest nowość.
Dobra, to teraz kogo zacząłeś słuchać, jak zaczynałeś i kogo teraz słuchasz? Czy to wskoczyłeś w tą nową szkołę, podoba się, czy dalej jesteś old school?
Ej. Wiesz co, to jest tak, że w tej chwili to ja ogólnie słucham mało hip-hopu, tak naprawdę, bo to znaczy nie, no jak najbardziej, no są tam tacy artyści, których słucham od zawsze, czy od wielu, wielu lat i jeżeli wydają nowe płyty, to zawsze, albo jeżeli nie kupuję takiej płyty, to gdzieś tam na Spotify sobie to przesłuchuję i to wpada gdzieś tam do mojej biblioteki.
Mało.
Natomiast jeżeli chodzi o początki, no to ja jestem, wiesz, 84 rocznik, więc ja jestem takim dzieckiem Liroya i Wzgórza Japa 3, nie? No a jeżeli chodzi o zagranicę, no to Wu-Tang Clan, Gang Starr, Group Home,
O, bardzo stary, o tak, i bardzo już takie bardzo oldschoolowe, nie?
raczej wschodnie wybrzeże. No, znaczy, no nie wiem, czy oldschoolowe, no, znaczy, no to tak, no w tej chwili to można powiedzieć, że to już jest old school.
No, krucho, no tak.
No, ostatnio słyszałem, że gdzieś ktoś się w internecie wypowiadał na temat jakiegoś kawałka hip-hopowego, tam rok powiedzmy 2007 czy 2008, i słyszałem, że to jest old school i tak się staro poczułem wtedy <laughs> bardzo.
<laughs> Nie no, to nie ma co tutaj mówić, my starzy jesteśmy.
Jeżeli 2008 rok to jest. No my już jesteśmy starzy, tak, my się już możemy kłaść do grobu powoli.
My jesteśmy. Teraz bym się zapytał ciebie, ile wydałeś płyt, ale ile wydałeś płyt i kaset, bo to jest ważne w tym.
No to jest ciężkie pytanie, dlatego że w zasadzie w formie takiej fizycznej na płycie to pojawiły się raz, dwa, trzy, cztery, pięć nielegali. Piąty to jest Kod Konami, ten ostatni.
Tak.
Natomiast mówię o wcześniejszych jeszcze czterech jako różne składy, które tam ekipy To się wszystko ewoluowało przez lata.
Tak, tak.
I niedawno wyszła też kaseta, znaczy niedawno, z tej kasety już nie ma, ona się pojawiła w ubiegłym tygodniu i się rozeszła Tak, zrobiłem reedycję po prostu kawałków naszej ekipy Enema Crew, która, no, nie chcę mówić, że nie istnieje, po prostu nam się trochę porozjeżdżaliśmy się wszyscy po świecie i w tej chwili już gdzieś tam razem nie nagrywamy, ale dalej się przyjaźnimy i z Nomadem, i z Kozłem i być może jeszcze kiedyś wrócimy do tego.
Ale to było jako reedycja, coś takiego? I że jeszcze coś wróci do tego.
Tak, więc to też za ich pełną zgodą, za ich pełną wiedzą został wydany Nielegal, reedycja Nielegala sprzed no, z 2004-2005 roku, tak, i ona została wypuszczona na kasecie.
To super, fajnie, fajnie. Ale nie, już nie ma szans, żeby wznowić
Jeszcze raz?
no, tą kasetę. Mówię, że tego parę sztuk wyszło, nie?
Tak, no ale właśnie o to chodziło, bo to zrobiliśmy taką limitowaną edycję, 20 numerowanych kaset, każda kaseta z numerkiem, więc już tak nie chcemy.
Ale zawsze można zrobić 21 i w górę.
<laughs> No można, ale to właśnie chodziło o to, żeby to było te 20 sztuk i to taka właśnie taka gratka dla tych ludzi, którzy jeszcze lubią i mają na czym i słuchają muzyki z kaset, bo no, obecnie to...
Aha. To mogę się przyznać, że ja nie mam.
No właśnie, znaczy nie masz magnetofonu, tak?
Dobra, teraz następny. Nie, magnetofon by się znalazł, nie ma problemu, to już jest.
No.
Teraz zapytam się o płycie tą z tym dziwnym tytułem, bo naprawdę krótko ale zapytam się dlaczego.
Pod konami. Mhm.
I to jest dziwne, że oprócz CD jest winyl, że można zamówić sobie winyl.
Tak.
Opowiadaj o tej płycie, jacy producenci, jacy goście i dlaczego winyl?
Mhm. Producent jest jeden, bo wszystkie bity na tą płytę zrobiłem ja. Gość jest również jeden, to jest mój kolega Wojtek, Wojtas, który napisał świetny tekst do kawałka Zawodowcy. Taki kawałek mocno humorystyczny, ale no, Wojtas był tak naprawdę pomysłodawcą tego kawałka. Natomiast dlaczego winyl? No bo no ja jestem takim trochę dzieckiem, gdzie u nas w domu zawsze było, jeszcze gdy byłem mały, było bardzo dużo płyt winylowych. Moi rodzice mieli bardzo dużo winyli. Ja z siostrą gdzieś tam jakieś kasety, natomiast winyle z muzyką bardzo dobrą, z jazzem, z taką klasyką fajną naprawdę u nas były w domu zawsze. I od samego początku, w momencie kiedy już zacząłem rozkminiać i ogarniać trochę poważniej tą produkcję muzyki, to używałem sampli z winyli.
Mhm.
I w winylu się po prostu zakochałem.
Aha. Tak.
A natomiast uważam, że no każdy szanujący się artysta, niezależnie czy wydaje dla dużej wytwórni, czy wydaje dla małej wytwórni, jeżeli ma możliwość wypuszczenia swojej płyty na winylu i no, nawet swojej garstce fanów udostępnienia takiej muzyki na takim nośniku, to powinien to zrobić.
Tak. Pewno, że tak.
Bo winyle są świetne, świetnie brzmią, są niezniszczalne tak naprawdę, jeżeli je się dobrze traktuje i potrafią przetrwać dłużej niż płyta CD albo kaseta.
No właśnie teraz miało być następne pytanie. CD, winyl czy kaseta? Wybierasz winyl.
Wybieram winyl, tylko z tymi winylami to już jest tak, że
Następne pytanie będzie.
okej.
Na tej płycie ostatniej nawijasz: nie znam słów, by powiedzieć, jak ja kocham to. Naprawdę tego masz tak bardzo pełno w domu?
Wiesz co, nie wiem, czy tego jest pełno, no znam ludzi, którzy mają dużo, dużo więcej.
Ale żona już to rozumie.
No nie ma wyjścia, musiała zrozumieć. Tak, no, przez pewien czas mieszkaliśmy w kawalerce, gdzie po prostu tych płyt nie było, nawet nie było gramofonu, by się nie zmieściło, ale jak się przeprowadziliśmy do większego <laughs> mieszkania, to pamiętam, że wjechały meble i od razu zaraz adapter i cała szafa płyt gdzieś tam przywiozłem z piwnicy od mojej mamy, gdzie one sobie leżakowały przez lata, nie?
Aha. Dobra, teraz numer 1 w polskim rapie dla ciebie. Że do tej pory jesteś jego fanem. Nie, że się inspirujesz, po prostu lubisz jego muzykę. Jak powiedziałeś, nawet nie musisz ją kupić, ale przesłuchać musisz.
Mhm. Oczywiście tak ciężko mi powiedzieć, to jest numerem jeden w tej chwili. Mogę powiedzieć, jeżeli z tych artystów, którzy wydają obecnie płyty i powiedzmy tak z ostatniego półrocza, no to wydaje mi się, że najmocniejszy w tej chwili jest Ostry.
Dla ciebie. No. Ostry, no.
Ostry, no Sokół teraz wydał coś naprawdę fajnego, natomiast Ostry jest takim uniwersalnym artystą tak naprawdę, bo on jest przede wszystkim producentem, muzykiem.
Aha.
On jest muzykiem z wykształceniem, no, ma rewelacyjne pomysły na płyty.
Tak. Tak.
Każda płyta jest inna. Wydał tych płyt 20 parę?
On co roku wydaje płytę.
22 chyba, nie? Tak, jak ostatnio liczyłem, to chyba 21 albo 22 sztuki. No więc jeżeli ktoś jest tak pracowity i no jeszcze wiadomo, że miał tam problemy dosyć poważne zdrowotne i robi takie rzeczy, no to to jest mistrzem świata po prostu.
Tak, tak, choroba, nie?
Ja go uwielbiam słuchać, ma niesamowite flow, bity robi po prostu nie do podrobienia i no jest genialny. Natomiast jeżeli chodzi o takich polskich wykonawców hip-hopowych, rapowych, hip-hopowych, których najmilej wspominam i taka płyta, do której najczęściej wracam sprzed lat, to to jest Gramatik i Światła Miasta.
O, pięknie.
I to niezmiennie.
No właśnie się o to chciałem zapytać, bo za...
Ale bardzo też lubię Łonę na przykład. O, Łona to jest też taki brat.
Łonę. Ja byłem kiedyś na koncercie u Łony chyba w Kołobrzegu, jak się nie mylę, byłem. Super koncert to był.
No, ale to ty Łona i Weber czy z Pipsami razem?
Sam.
Sami byli?
O, to było jeszcze.
O, bo ich...
Tam jeszcze było z przodu 2000, nie było jeszcze, wiesz, to było 2000 chyba 5, 4 to jeszcze były chyba początki były, no.
Tak, to jeszcze sami jeździli, tak, no. Później tam z tym ekipą.
Miałem się cię właśnie zapytać, bo za jakiś czas robię z raperem z podziemia taki filmik. Dwie płyty, które byś wziął na bezludną wyspę. Twoje. Musisz się spakować, dwie płyty musisz wziąć.
No to jedna to na pewno właśnie Światła Miasta, tylko trzeba byłoby czymś Światła Miasta złamać, bo one są takie trochę smutne, nie?
Światła miasta. Tak, żeby było później weselej.
<laughs> Żeby było trochę weselej. I druga płyta, którą bym mógł wziąć na bezludną wyspę, której mógłbym w kółko słuchać. Kurczę. Nie wiem, czy coś ostrego, czy jednak coś takiego bardziej nietypowego. Nie wiem, czy... Chyba wziąłbym ostatnią płytę Łony Webbera, nawiasem mówiąc.
O, dobry wybór. Teraz pytanie.
Mhm.
Feja czy Tede? Takie pytanie na koniec. Kogo wybierasz?
Ty. No to...
Kim jesteś?
Wiesz, to się tak wszystko zmienia. Znaczy, bo tam oni mieli jakiś beef, nie?
O, nie, ile to lat?
No. Chyba najdłuższy beef w polskim rapie, nie tylko w ogóle.
Tak.
Wiesz co, no nie wiem, ciężko, kurczę, mi powiedzieć. No, jakoś tak, no zawsze Tede był bliższy mojemu sercu i muzyka Tedego, czy wcześniejsze Trzychy. Ale tak <laughs> przesłuchałem ostatnią płytę Tedego i się zaczynam zastanawiać w ogóle, czy to jest w ogóle...
O,
Nie, wiesz co, może zostawmy to pytanie, co?
czy to jeszcze jest rap?
Znaczy, no okej, abstrahując od tego, czy to jest rap, no jakakolwiek by to nie była muzyka, no mi to nie siada w żaden sposób.
A wiesz czemu? Bo jesteśmy za starzy.
Możliwe, możliwe.
Dzięki za wywiad, SKIBOT, że się zgodziłeś, siemanko.
Dzięki bardzo.